Jesteśmy w Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego w Zagórzu Śląskim. Powiedz mi, co tutaj się dzieje, czego się można spodziewać?
Tutaj nasi pracownicy udzielają informacji turystycznych pobliskich obiektów gminy Walim. Zapraszamy do środka. <laughs>
Tak, dowiemy się więcej. Wchodzimy i już tutaj na samym początku czekają na nas panie, tak?
Tak.
Rozdają nam
Piękne ulotki.
ulotki. Ulotki, które pokazują ciekawe miejsca na terenie nie tylko gminy Walim.
Nie tylko, tak, całego Dolnego Śląska.
Wszyscy turyści, którzy przyjadą tutaj do nas z całego kraju, a nie wiedzą, gdzie mają iść, co mają zobaczyć, jak mają dojechać, przyjechali właśnie tutaj, wzięli sobie taką ulotkę, jedną, drugą, piątą, dziesiątą i bezbłędnie trafili do celu. Oczywiście nasze filmy też pokazują Wam miejsca, których nie ma w tych ulotkach. Przed nami akwarium. Słuchajcie, świetna sprawa. Tutaj mamy w tym akwarium, ja przeczytam, bo mamy karpia, karasia, suma i słonecznicę. To chwytam kamerę i pokazuję akwarium, no widać. I to jest to piękne miejsce, o którym wspominałaś, gdzie będą robione prelekcje.
Dokładnie tak.
Ale?
Ale można również napić się tutaj kawy, zjeść loda, zjeść także pyszne ciastko, które...
Czyli to wszystko, czym będziecie częstowali gości przy samym wejściu na dole, jak tylko czas okrutnego wirusa minie.
Tak. Tak.
Czyli już niebawem.
Dokładnie tak.
I tu jak się dowiedziałem od pani dyrektor w tajemnicy, to co widzimy, ta ziemia, to jest początek prac, które mają stworzyć ścieżkę prowadzącą tam do góry i do punktu widokowego, który znajduje się kilkaset metrów dalej.
Tak. Tak.
Ta polana jest pod ochroną, tutaj są jakieś ptaki chronione i coś innego. A i to wszystko tutaj ma być.
Tak.
W tym roku jeszcze.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję. <laughs> Mówiliśmy o tym, że mamy piękny widok na Jezioro Bystrzyckie. Na Jezioro Bystrzyckie i ono rzeczywiście jest. Widzimy też parking. Słuchajcie, parking jest jedynym płatnym miejscem tutaj. Kosztuje za cały dzień parkowania 5 zł, więc za komfort postawienia samochodu za 5 zł na cały dzień, że nikt go nie porysuje, nie muszę się tłoczyć, są to żadne pieniądze. Toalety są piękne miejsce.
Bezpłatne.
No i zapraszamy Was serdecznie do Muzeum Włodarz, do obiektu Włodarz, jednego z elementów kompleksu RIESE, który został już po pandemii wreszcie otwarty. Słuchajcie, walcie drzwiami i oknami, Zobaczycie wspaniałe rzeczy. Oczywiście później możecie coś zjeść, bo gastronomia też działa. Możecie usiąść, tam jest ognisko, co niektórzy mogą jeszcze pamiętać te modele samochodów i wozów bojowych, bo niektórzy z nas byli w wojsku i pamiętają, więc mogą sobie przypomnieć, jak to było kiedyś. A co? No cóż, my zaczynamy zwiedzanie, a zatem chodźmy do podziemi. Ale lubię te klimaty podziemne. Chłód, brak słońca, jednak to robi wrażenie.
Oczywiście, tym bardziej, że to zawsze były nasze klimaty.
Ale mamy dla Was też jeszcze inną niespodziankę, bo za chwilę, jak obejrzymy już kompleks Włodarz, udamy się do miejsc, które nie są ogólnodostępne do zwiedzania i tam będą też różne ciekawe i tajemnicze miejsca. Włodarz, jednym z elementów projektu RIESE. Z nami jest Mirek, przewodnik. Mirku, opowiesz nam w kilku słowach historię, ale pozwolisz, że jeszcze wprowadzimy naszych widzów parę metrów w głąb tajemnicy.
Dobrze.
Mirku, przekazuję Ci głos, bo Ty jesteś fachowcem teraz, więc drodzy turyści, słuchajcie.
Dzięki. Tak, jesteśmy w obiekcie Włodarz, największym z 6 znanych nam w Górach Sowich obiektów projektu RIESE. To miejsce, gdzie jesteśmy, wyrobisk, tutaj mamy ponad 3 km na dwóch poziomach. Mamy tu 4 wejścia do obiektu, 2 są udrożnione, a 2 zawalone i tam jest miejsce, gdzie pływamy łodziami. To jest taka dodatkowa atrakcja, która została tutaj, ta woda została specjalnie zostawiona po to, żeby ludzie mieli dodatkową atrakcję. Jak mówiłem, obiekt jest dwupoziomowy, zwiedzanie trwa około 1 godziny, łącznie z pływaniem łodziami.
Kierownikiem tego obiektu jest Krzysztof Szpakowski, który z tego podziemia wybrał śmieci i przygotował tą atrakcję turystyczną, bo przecież to była surowe wyrobiska skalne, zalegające śmieci, stare podkłady.
Tak. Mhm.
Nie było tu podsypane, przecież bo to jest wszystko podsypane, zrobione po to, żeby turyści wygodnie i w bezpieczny sposób mogli.
Około, tak. Dokładnie, tak.
Musimy o tym pamiętać. Pamiętajmy też również, że to jest miejsce jednak kaźni.
Kaźni, tak.
Tutaj,
Pracowali tutaj więźniowie, robotnicy przymusowi, tak.
jak na wszystkich budowach kompleksu RIESE.
Jak wszędzie na niemieckich budowach w czasie II wojny, tak.
Tak, tak. No, mężczyźni niemieccy walczyli na frontach, więc nie miał kto pracować, więc pracowali robotnicy przymusowi. Taka logika zwyczajna, no nie ma o czym mówić.
Dokładnie. Ja jeszcze dodam, że prace, żeby w ogóle udostępnić ten obiekt, trwały tu około 2 lat. Także
Tylko i tylko 2 lat, można powiedzieć.
tylko albo aż, tak, albo 2 lat, tak.
Aż 2 lat, tak trudno powiedzieć. Oczywiście tajemnic, Mirku, z tym obiektem jest bardzo wiele. Bardzo wiele teorii, bardzo wiele niedomówień, niedojaśnień, ponieważ nie ma dokumentów.
Tutaj mamy do czynienia z jedną z największych do tej pory Nierozwiązanych zagadek II wojny światowej, tak? No i ilu jest badaczy tego tematu, to tyle jest teorii na ten temat, tak?
Ale wiemy, że Krzysztof Szpakowski, który ma ten obiekt pod opieką i Molkę, do którego będziemy jechali niebawem, jest również badaczem.
Jest badaczem, tak, jak najbardziej, tak.
Znamy Krzysztofa, pozdrawiamy go serdecznie, dziękujemy za to, że udostępnił nam obiekt, ale tak jak mówisz, ilu badaczy, tyle teorii, dlatego tym bardziej warto tutaj przyjechać, żeby wysłuchać przynajmniej kilku.
Tyle teorii, tak. Tak, trzeba zobaczyć wszystkie obiekty i w każdym czegoś dowiemy się od przewodnika, tak? Różnych rzeczy, tak.
Tak, w kompleksie walimskim, w kompleksie Osówce i przejść też te, które są niekomercyjne, a dość bezpieczne do zwiedzania.
W Osówce, tak, i tak dalej, w Podziemiach Książa, tak. Tak, ale zaznaczam, że gdziekolwiek byście nie byli, w którymkolwiek z obiektów, jeśli mówią przewodnicy o przeznaczeniu kompleksu RIESE, no to podają tylko i wyłącznie teorię, tak? To nie ma nic pewnego na ten temat.
Teorię najbliższą prawdy.
Jeśli chodzi o przeznaczenie kompleksu RIESE, no to po prostu nie wiemy, jakie miało być przeznaczenie, tak.
To zatem słuchajcie.
Wszystko są teorie, tak.
O, słuchajcie, teraz jeszcze kilkadziesiąt kroków w głąb, a potem my już wyłączymy kamerę i zobaczycie to dopiero wtedy, kiedy tutaj przyjedziecie. Odnośnie kompleksu WŁODARZ, kompleksu RIESE, bardzo dużo wiadomości oczywiście udzielą Wam przewodnicy, którzy się tutaj znajdują, ale przyjeżdżając w to miejsce, trzeba bezwzględnie przejść się trasą, która jest oznaczona w lesie. Składowisko worków po cemencie. My tam już sobie, panowie, wejdziemy, żeby naszym wszystkim widzom pokazać te worki, bo to jest świetne miejsce, ale musicie sami tam wejść zaraz po nas. Tysiące, tysiące worków z cementem. Ten cement, poczekajcie, drodzy widzowie, ja tylko naszą majeczkę postawię na ziemi. O, proszę. Tysiące worków z cementem jest porozkładane w całych Górach Sowich, na wszystkich kompleksach RIESE. One były po wojnie brane do budowy przez prywatne osoby, przez jakieś instytucje. Korzystano z tych materiałów bardzo dużo, dużo pojechało gdzieś tam, ale zobaczcie, ile materiałów zostało. Dobra, to idziemy dalej, zobaczmy to, pokażemy to. Tego jest bardzo dużo. Słuchajcie, my...
Wrażenie robi.
Nie no jest, nie? Artur, patrz. Zobacz. A takich stert jest kilkadziesiąt. Patrzcie, i to właśnie są miejsca, które warto, żeby każdy, kto przyjdzie, zobaczył, żeby sobie uświadomić tak ogrom tej budowli. Tyle lat i praktycznie nie widać w tym zębów czasu.
Jeśli chodzi o wykonanie, to...
Pierwsza linia. Pierwsza linia. O. Tak, tak.
Ale faktycznie.
Słupy oporowe tutaj, tam na górze. Być może tędy były prowadzone jakieś kruszarki, ale to wiecie, no tutaj nawet
No te otwory tutaj właśnie, to...
te przestrzenie między słupami. Tutaj przestrzenie, zobaczcie, na rury. Tu coś miało być, na pewno to jakaś instalacja. I to jest właśnie fajne w takich poszukiwaniach, że jak tutaj sobie przyjedziecie, to możecie tak jak my, nie? Zgadywać, a może to, a może tamto, a potem spotkacie na przykład takiego pana, który się nazywa pan Krzysztof Szpakowski, który jest tutaj kierownikiem i który jeszcze zarządza jednym obiektem Ludwikowice Kłodzkie, czyli Molkę, i on wam powie, że to jest zupełnie inaczej. Ale jakim fajną muchy, siokomary, jaką fajną rzeczą jest być takim Indianem Jonesem, nie? No to co Indiany Jonesy? Tak, idziemy dalej, Indiany Jonesy. I na naszej trasie kolejny już obiekt, tym razem bardzo ciekawy, ale zobaczcie, jak będziecie szli, rozglądajcie się uważnie, bo tutaj przy samym murze znaleźliśmy smołę. Ktoś pewnie wydobył lepik, smołę, ktoś pewnie wydobył starą beczkę, którą to było konserwowane. Zostawiamy to, bo to swoisty zabytek czasu. Artur, ty już masz latarkę. W związku z czym ty wchodzisz pierwszy, a ja za wami.
Tak jest.
Zapraszam. Artur, poświeć latarką.
Co niemiara.
Tak, może tutaj. Słuchajcie, to jak widzicie były rury stalowe. Ktoś je ukradł, no ale trudno. Są jeszcze właśnie te rury i te urządzenia przepompowni, o których wam mówiłem. Zobaczcie, to są oryginalne, oryginalne rury. Możemy tutaj wejść, ale na drugą stronę też się dostaniemy po murze wskakując, no ale nie widzę takiej potrzeby. Nie mamy linki żadnej, nie będziemy chłopaki ryzykować, nie ma sensu.
Tak jest. Poza tym zostawimy coś dla przyszłych odkrywców.
No przede wszystkim właśnie. Artur, ty już, my wiemy, że ty byś tutaj został, ale tak nie będzie. Wychodzimy, czekają na resztę materiału.
Jest tego więcej.
Dotarliśmy już na miejsce, już trochę się poszwendaliśmy. Spotkaliśmy przewodnika. Słuchaj, wreszcie Ludwikowice są otwarte. Jakaś zmiana nastąpiła w otwarciu w godzinach?
Nie, godziny otwarcia są takie, jak były, czyli od 9 do 17.
W każdy dzień powszedni i oczywiście w weekend.
Każdy dzień, poprzedni dzień. I oczywiście, jak najbardziej, zapraszamy wszystkich.
Stoimy przy obiekcie zwanym Muchołapką. Teorii na jej temat jest wiele, my nie będziemy ich cytować. Mówi się, że to jest podstawa pod chłodnię kominową, tutaj testowano antygrawitację bądź wiele innych. Nie wiadomo, co to było, więc my nie wiemy, przyjedźcie, dowiecie się sami. Wiemy na pewno, że na terenie Ludwikowic była fabryka AG Nobel Dynamit, produkowaną tutaj do zakończenia wojny pociski, materiały wybuchowe, Głowice kumulacyjne, no to co było potrzebne. Pracowały tutaj więźniarki z pobliskich obozów, zresztą na terenie Ludwikowic założono dwa obozy. I co, wchodzimy sobie. A dziękuję, Mariusz, dziękuję.
Proszę, proszę.
Słuchajcie, to jest to, co jest fajne tutaj, to właśnie to, że Krzysztof porobił różnego rodzaju sale, które są za szkłem. Widzimy, jak ta praca tutaj mogła wyglądać. Czyli na przykład taka kancelaria, tak, dla kogoś, że wydawane były przepustki. Tutaj mamy zdjęcia z epoki. A dalej mamy taki pokój. No są też różne inne rzeczy, ale zrobimy tak, jak zrobiliśmy na Włodarzu. Słuchajcie, nie wszystko pokażemy turystom.
Oczywiście.
Tak myślimy, prawda? Nie pokażemy wam wszystkiego.
Tak jest.
My udamy się za kolejne drzwi, ale już od tamtych drzwi wy musicie zwiedzać wszystko sami. I my giniemy w tym magicznym świecie, a wy musicie do niego przyjść. Całe wzgórze i całe okolice wzgórza Włodyka, na którym teraz jesteśmy, jest usiane takimi właśnie pozostałościami po dawnej fabryce AG Nobel Dynamit, która już z samej nazwy służyła do tego, żeby produkować w niej materiały wybuchowe i materiały bojowe. A mówiliśmy o tym Wam wcześniej. Przed nami jeden właśnie z takich obiektów, za chwilę kolejny. Będziemy do nich wchodzić, to Wam je pokrótce pokażemy. Tu wyraźnie widać jeszcze, a weź to butem pociągnij dla naszych widzów. Tak, widać beton. Widać beton. Zobaczcie, to wygląda niby jak fosa, ale jednak to nie jest fosa, ponieważ tutaj w niej są takie właśnie dwa pomieszczenia. Co to mogło być? No tutaj najprawdopodobniej mogły być magazyny na gotowe, już wyprodukowane materiały wybuchowe.
No, tutaj mamy kolejny słup.
Podstawę.
Podstawę słupa, prawdopodobnie do siatki maskującej.
Albo do prądu, bo to solidna rura, nie?
Albo
Jakie to jest średnica? 150?
no 150.
150 rury, parę milimetrów średnicy, to musiał być potężny słupek, nie?
No potężny.
Potężny. Zresztą po fundamencie widać, że musiał mieć też duże opory. Że musiał, bo nie był taki solidny, nie?
No musiał być, bo nie byłby taki fundament.
Czyli siatka maskująca, która duża powierzchnia, nawet gdyby śnieg spadł, siadałoby, to i tak nie powinno tego wykrzywić. Ale Mariusz też coś masz, nie?
Tak jest. Kolejna brama wjazdowa
Dobra, Artur, zobaczymy, co ten Maniek znalazł.
ze słupami, które niestety zostały przez raczej złomiarzy obcięta.
O. Tak, na pewno. Słuchajcie, nie możemy powiedzieć złomiarzy, dlatego że Tutaj do końca 50. lat byli Rosjanie. My nie wiemy, co oni stąd wywieźli, ile rzeczy wywieźli i czy rzeczywiście tego nie zrobili oni. Przynajmniej my nie wiemy. Być może miejscowi wiedzą, my nie wiemy. Natomiast wiemy jedno. Wszystko, co było cennego, wszystko, co znaczyło coś o tym obiekcie, z całą pewnością zabrali stąd Rosjanie. Kolejne ciekawe pomieszczenie, najprawdopodobniej schron OPLOT, czyli obrony przeciwlotniczej. Świetnie zachowany, naprawdę warto do niego zobaczyć. Jak się ma latarki, to już w ogóle wszystko widać. No więc zapalamy światła i ruszamy. Krótki, ale rzeczywiście, przynajmniej dla plutonu piechoty, schron.
No, spokojnie się zmieścił.
Pani podąża za nami, pani kamerzystko? Czy pani nas widzi? A jakiś taki halucynogenek?
No.
No, być może.
Tu mamy dziurka.
No, nietoperzy nie ma. Wyjście ewakuacyjne?
Mhm.
Tak, zapewne tak, tak. Wyjście ewakuacyjne, tutaj były pewnie drabinka przymocowana. A super, super zachowany, czysty i widać, że solidnie wykonany. A teraz, Artur, na własną odpowiedzialność tam wchodzisz i wyjmiesz te wszystkie gałęzie.
Tak, muszę wyciągnąć trochę gałęzi.
Specjalnie dla was on tam wchodzi, żebyście mogli zobaczyć, co jest poniżej tego tunelu.
Jest. I tak jak zawsze, kaski,
I zdrowy rozsądek.
zdrowy rozsądek, no w tym wypadku wodery.
I ktoś na wierzchu, nie?
Tak.
Masz, podawaj.
Asekuracja jest konieczna w każdym wypadku.
Tak to wygląda, słuchajcie, to akurat tutaj macie możliwość zobaczenia, jak wygląda ta druga strona eksploracji naszej, czyli nie ta taka miła, przyjemna na zamku, gdzie wszystko jest czyste i pachnące, tylko ta podziemna, gdzie wszystko jest mokre i nie zawsze ładnie pachnie, nie, Artur?
Tak, tamtego nie wyciągamy, tego grubego.
Nie, przyda nam się. No dobra, ubieramy się. Specjalnie dla was zanurza się w tą czeluść. No czekajcie.
W odmętach.
W odpęty, tak. To co? Artur, trzymaj ten, podasz mi, jak ja zejdę. A dziewczyny będą na nas czekały. O, tak, tak, tak.
Przy drugim wyjściu. Tak, dziewczyny nas
Jeżeli takowe istnieje, to kręć mnie, a nie tam trzymasz kamerę. Mnie kręć, wiesz, bo to wiadomo, czy nie ostatnie zdjęcia są.
Jak nie, to będziemy ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Ale...
To daj tą kamerkę mi, zobaczymy, czy na jedną rękę się mi uda zejść. Tak wyglądają.
Patrz, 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 coś tu chodzi.
Ale zobacz na ślady.
No widzę właśnie.
To jest, nie wiem, jakiś...
I to nie są małe ślady.
I to nie są małe ślady.
Psy.
Nie, to nie pies.
To nie pies. No patrz.
Ale jakiś, nie wiem, wydra, łasica.
Wydra, nie?
Może. To wyjdźcie pierwsi.
Ja wiem.
<laughs>
Ni pies, ni wydra.
No idźcie, bo chcę was pokazać.
Ja wiem, teraz to ja pierwszy, tak? A ja? Ja jestem kościsty.
Słuchajcie, takie to jest życie poszukiwaczy, że skradamy się w podziemiach. Jesteśmy w tej chwili pod obiektem Molke, czyli Ludwikowice Kłodzkie. Jeden z wielu takich tuneli pod tymi obiektami. One są zamulone, co prawda, są znacznie głębsze, na niektórych odcinkach znacznie głębokie. Pewne odcinki kanalizacyjne odwadniające cały obiekt. Co jakiś czas widzicie drzwiczki do wyjścia, niestety zaspawane, więc nikt nie wie, którędy się wychodzi. Mały stan wody, co nas cieszy. Ale pomimo tego, że jest tak kanałowo, to robi wrażenie.
Może nie robi. Nie jest źle. Ale no, jak ktoś jest mało odporny na tego typu rzeczy, to
No to może obejrzeć nas film i będzie pozbawiony możliwości poznania zapachów.
tak, to powietrze będzie miało jeszcze dodatkowo bardzo mocne wrażenia zapachowe.
Organoleptyczne.
Tak.
Tak, no musimy powiedzieć, że bodźce organoleptyczne są tutaj wybitnie mocne, więc
Ale czegoż się nie robi dla widzów.
tak, pamiętajcie o tym, my to robimy tylko dla was.
O, ale tam jest, kurczę, no. No, no, o wam powiem.
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, zobaczmy, co jest. Nie demonizujmy, bo się nasi
O, o, taki mały, taka mała niespodzianka.
telewidzowie zlękną. A wyjście mamy tutaj. Super, bo już się koledzy martwili, że będą się musieli tędy przyciskać, ale się udało. Wychodzimy. Czekaj, Arturku, czekaj. Po wyjściu z tego jestem szczęśliwy, że tu jest świeże powietrze.
Docenia się jednak jakość powietrza. <laughs> Nie jest takie złe to powietrze.
Nie. <laughs> Alpy, tu się oddycha.
Jesteśmy przy samej elektrowni. Tak jak wam powiedzieliśmy, tu się oddycha, alpejskie powietrze, po wyjściu z kanału, naprawdę. Pachniemy uroczo.
Tak, na pewno.
<laughs> Zjawiskowo, ale idziemy z wiatrem, więc ci za nami mają przegrane.
Zjawiskowo, zjawiskowo.
Słuchajcie, tutaj kończymy naszą wyprawę na Molkę, czyli Ludwikowice Kłodzkie. Jesteśmy pod elektrownią. Do niej jest zakaz wstępu, ponieważ grozi zawaleniem. Jesteśmy więc z boku. Potężny obiekt, ale o nim, o tajemnicach Molke najlepiej dowiedzieć się, jeśli tutaj przyjedziecie. Dlatego tylko pokrótce pokazaliśmy Wam to, co tutaj możecie zobaczyć. Zgodnie z tym, co Wam wczoraj obiecaliśmy, że udamy się jeszcze do kilku innych sztolni, które nie są obiektami komercyjnymi do zwiedzania. Jesteśmy w tej chwili w sztolniach na górze Gontowa. Wejście jest otwarte w okresie, kiedy nie są nasze kochane nietoperze pod ochroną. W okresie ochronnym nie wchodzimy do tych sztolni. Jak widzicie, krata za mną jest. Założyłem kask, bez tego wolałbym, żeby nikt się nie zapuszczał jednak w te miejsce. No i co? Ruszam w podziemny świat. Od drugiej strony więc teraz się przeciskamy. Właśnie po to są potrzebne kaski. Bardzo dobrze. Chodź, Majeczko, z nami. Po to są potrzebne kaski. Ta sztolnia jest dosyć często odwiedzana, co widać tutaj po śladach, ale jest to obiekt, który nie jest turystycznie udostępniony i trzeba naprawdę bardzo ostrożnie się w niej poruszać, zachować zdrowy rozsądek, bo no, kawałek skały, który spadnie na głowę, może nas nawet zabić, a jak widzicie tutaj te skały się obrywają. Świetne miejsce. Jeden z kolejnych obiektów, który miał coś znaczyć przy budowie kompleksu RIESE. No, idziemy, tutaj Dawid za nami z Arturem, ale zwrócili uwagę i to też Wam fajnie pokażemy, to fajnie widać jeszcze ślady po podkładach kolejki wąskotorowej. Tutaj wszystko, we wszystkich obiektach w Górach Sowich kolejka wąskotorowa służyła do wywozu urobku. Oczywiście wypychali te wagoniki więźniowie przymusowi. No ale takie były czasy. Ale tu jeszcze zachowały się właśnie miejsca, doły, dziury, w których te podkłady leżały. Tak to wygląda, belki nad nami, więc ostrożnie się poruszamy. Trzeba patrzeć pod nogi, jak się idzie i na głowę, bo tak to wygląda teraz. Nie jest to wcale ani taki, wiecie, spacerek, bo wszystko się pod nogami rusza, a nad głową też wisi kamień, ale zachęcamy Was mimo wszystko do... O, było słychać. Po to jest kask właśnie. A tutaj trzeba tam uważać, widzicie. O.
Jeszcze parę kroków w oddali już światełko w tunelu, jak my to z Manem mówimy, a więc świeci się dla nas. I tu kończymy opowieść o Gontowej.